Hejka, słuchajcie, ja już po treningu <laughs> i powiem Wam, że było ostro. No Monia mówiła, że ostatni tydzień będzie taki, wiecie, <laughs> mocny i będą dłuższe treningi, ale się nie spodziewałam, że 8 serii. <laughs> Zawsze jak jest, wiecie, 4, to idzie jakoś tak łatwiej, szybciej. A jak zobaczyłam, że jest 8, to trochę myślałam, że nie dam rady. <laughs> Podczas treningu wypiłam chyba z 5 takich szklanek wody i zawsze staram się jeszcze po treningu wypić trochę tej wody, bo jednak, no wiadomo, pocimy się, więc trzeba tą wodę uzupełnić. Chowam zaraz matę, idę się wykąpać i zjeść jakieś śniadanie i zaczynam dzień. <clears throat> Fajnie, że już mam trening zrobiony i to nie lekki, także jestem z siebie zadowolona. Dzisiaj nie ma niestety pogody, a chciałam iść jeszcze na rower, ale może po takim mocnym treningu to <laughs> lepiej sobie odpocząć, a może jutro Monia nas trochę delikatniej potraktuje i będę mogła pójść na rower. No nie wiem, zobaczymy, jaka będzie pogoda. Ja dzisiaj mam na sobie ten granatowy zestaw. Bardzo lubię te topy, one super trzymają biust podczas ćwiczeń, bo często pytacie. Ja pod te takie staniki nie zakładam już żadnego stanika. Natomiast pod te wszystkie inne na długi rękaw już tak, bo one są z cieńszego materiału i no po prostu nie trzymają tak. Tutaj jednak jest ten pas i to bardziej trzyma, przynajmniej u mnie się sprawdza, także jeżeli to Was ciekawiło, także pod ten biustonosz nie zakładam już stanika, a pod inne topy i koszulki już tak. To jednak mocniej trzyma na dole. Także tak, ja idę się wykąpać. Wypiję tą wodę do końca i robię sobie jakieś śniadanko.
Hejka, witam Was z mojego biura. Ja tutaj z moją kawą już dotarłam, siadam do komputera i biorę się za pracę nad filmami. Wczoraj miałam taki dzień, który czasami jest potrzebny, kiedy nagrywacie na YouTubie, a mianowicie taki dzień, kiedy nie nagrywacie nic, ale jakby chłoniecie inspirację. Ja zawsze czuję się natchniona po obejrzeniu różnych filmów na YouTubie albo po przeglądaniu Pinteresta. Chociaż nic takiego szczególnego tam się nie znajduje, to zapisuję się jakieś fajne zdjęcia, jakieś cytaty i to jest jakieś takie bardzo motywujące, nie wiem, mnie przynajmniej pozytywnie nastraja. Przygotowałam sobie już, ja mam taki notes, taki tygodniowy planner i zaraz sobie będę spisywać, co do końca tego tygodnia chciałabym zrobić. Często mnie pytacie, jak ja sobie organizuję dzień, kiedy teraz siedzimy w domu. No powiem Wam, że jak mnie oglądacie <laughs> jakiś dłuższy czas, to pewnie wiecie, że ja jestem taką osobą, która lubi mieć rzeczy do zrobienia. Czyli ja nie lubię takiego dnia, że wstaję i nie wiem, co będę robić, tylko lubię mieć taki chociaż odrobinę plan na cały dzień, czyli że chcę na przykład zrobić trening rano albo wieczorem, że chcę nagrać filmik taki i taki, chcę coś tam zmontować, coś, nie wiem, zrobić dla Was live'a czy cokolwiek. I lubię sobie po prostu coś takiego spisać w takim właśnie planerze. Mam ten swój planer, o który też często mnie pytacie, podlinkuję go w opisie, ja go zamawiałam z Anglii i przyznam się szczerze, że go nie używałam przez cały ten czas, <laughs> kiedy siedzimy w domu, bo nie było tyle rzeczy do zaplanowania, wiecie, praca i tak dalej, że musiała to spisywać, więc robiłam sobie po prostu takie listy. Także ja codziennie rano albo dzień wcześniej wieczorem spisuję sobie takie ogólniki, że powiedzmy nagrać Q&A, zmontować vloga, zrobić ten i ten trening. Jeśli robię zakupy, no to zrobić zakupy i wtedy robię sobie też listę tych zakupów. Także lista musi być i po prostu potem sobie to w ciągu dnia wykreślam i czuję i wiem po prostu, że coś tego dnia zrobiłam, gdzie jak nie mam czegoś takiego, wiecie, spisanego, to czuję, że ten dzień tak przylatuje przez palce i nic się nie dzieje. Także ja jestem raczej zadaniowa i lubię sobie coś wyznaczać, nie muszą to być nie wiadomo jakie rzeczy, no bo możliwości teraz są <laughs> ograniczone, ale jednak sprawia to, że jestem bardziej produktywna, bo jak na przykład kilka dni temu miałam taki dzień, że właśnie nic sobie nie zaplanowałam, nie spisałam, to tak naprawdę na koniec dnia poza treningiem za wiele nie zrobiłam. <laughs> Także mi się to jak najbardziej sprawdza i przez cały ten czas, a to już jest ponad miesiąc, jak siedzimy w domu, Praktycznie codziennie coś udawało mi się robić, codziennie robiłam treningi, z czego jestem niesamowicie dumna. Nagrywałam też dla Was w miarę regularnie, robiłam live, także mogę powiedzieć, że jestem z siebie zadowolona i wiecie, nie przeleciał mi ten miesiąc na nic nie robieniu. Także ja teraz siadam i właśnie będę robić sobie taką burzę mózgów, a właściwie jednego mózgu. <laughs> Czyli krótko mówiąc, spiszę sobie wszystkie filmy, które chciałam nagrać już jakiś czas temu, ale je odkładałam, albo rzeczy, które Wy bardzo chcielibyście zobaczyć i sobie to rozplanuję, bo dzisiaj wyszła informacja, że prawdopodobnie 4 maja otwierają galerię, że można już od wtedy jakby działać, także jeżeli 4 już będę miała iść do pracy, no to no tak naprawdę już za niecały tydzień wrócimy, przynajmniej ja, do w miarę normalności i będę musiała te filmy dla Was też mieć troszeczkę na zapas, żeby gdzieś tam, wiecie, przez to, że pójdę do pracy, nie mieć zaległości na YouTubie. Także spisuję to wszystko. Dzisiaj chcę nagrać jakiś film i jutro chcę nagrać jakiś film. Także zobaczymy, ile z tego wyjdzie. No i tak, kawka i zabieramy się <laughs> do roboty. Także często mnie pytacie, jak ja się motywuję do tego, żeby coś robić w ciągu dnia i tak dalej. Ja mam coś takiego, że jak wstanę i się, wiecie, ubiorę, umaluję, to już mam motywację do działania. A jak zrobię sobie taki piżamowy dzień, no to on po prostu taki jest. <laughs> Jest to piżamowy dzień i za dużo wtedy w ciągu dnia nie robię, także mnie motywuje to, żeby się rano ubrać, umalować, tam wcześniej zrobić trening i zacząć tak pozytywnie ten dzień. No i wtedy mam motywację do działania. No a zwłaszcza wiecie to, że wy czekacie na filmy, to mnie też zawsze motywuje, bo pytacie, kiedy nowy film, kiedy nowy film. Także dobra, ja siadam, otwieram mój planner. Dobrze, że on nie jest datowany, więc można sobie zacząć kiedy się chce. Także muszę odnaleźć ostatnią tygodniówkę i tam wpiszę, co dalej. Tak, ostatnio w marcu tutaj, <laughs> że tak powiem, coś zapisywałam, także ja się biorę do roboty, może później Wam pokażę, jak wygląda taka rozpiska, jak ja sobie takie rzeczy planuję i przelewam gdzieś tam wszystkie moje myśli na kartkę, Wasze propozycje i wszystko, co tam chcecie, żeby się pojawiło, bo to jednak właśnie często jest tak, że Wy coś podsyłacie, ja mam jakiś pomysł i to gdzieś ucieka, więc fajnie jest to spisać, posegregować na jakieś kategorie i filmy i potem po prostu to nagrywać. Także łyk kawy i biorę się do roboty. <laughs> Do takiej burzy mózgów potrzebna jest też muzyka. Szukam sobie zawsze jakiejś playlisty na Spotify i jest jakaś home office, także Mac Miller na początek idealnie.
Dobra, słuchajcie, skończyłam planowanie najbliższych filmów. Też nie chciałam za daleko wybiegać w przyszłość, tylko ten i następny tydzień mniej więcej. Także za jakiś czas wrócę do tego i uzupełniłam też sobie już, znaczy wiecie, wpisałam już daty w kalendarzu na maj. Także tak, mogę zacząć <laughs> w końcu korzystać z tego kalendarza teraz, bo w końcu będzie on przydatny. Kawa już zimna, także muszę ją sobie podgrzać. I zabieram się zaraz za nagrywki, bo już jest odpowiednia do tego godzina. Także fajnie, że sobie zrobiłam trochę taki porządek z tym wszystkim. Jak to w ogóle tutaj teraz <laughs> wygląda? Tak wygląda moje stanowisko. No i tak, tutaj już jak widzicie sobie właśnie wpisałam na maj. Tutaj mam pomysły na filmy. Zaraz sobie też zrobię taką listę zadań na dzisiaj i jutro. I tak możemy działać, także możecie widzieć już, że będą ulubieńcy, Q&A, babskie pogaduchy, tylko muszę jeszcze się zastanowić nad tematem. I tak, no mam nadzieję, że to wszystko wypali. Także na razie notes zamykam, idę jeszcze podładować szybko baterię i zabieram się za nagrywanie. Uhu! Jeden filmik nagrany. <laughs> Ogólnie moja roślinka umiera. I nie wiem, mam nadzieję, że odżyje. Czy już trochę odżyła, powiem Wam, bo podlewam ją teraz regularnie. Jeszcze dzisiaj zrobię jej prysznic, ale przez kilka dni o niej zapomniałam <laughs> i uschła. Po prostu połowa, no może nie połowa, no ale dosyć sporo Także dam Wam znać za jakiś czas i mam nadzieję, że będzie cała zielona. Nie wiem, czy mam to powyjmować. Pewnie te niektóre same odpadną, więc poczekam. Nie chcę tutaj nic urywać. Także tak, podlewam codziennie, mam nadzieję, że wróci do siebie. A jeżeli... O, tutaj tego nie było. Możliwe, że to wyrosło? Patrzcie, taki ten. Może. A jeżeli jesteście ciekawi, czemu tutaj jest chodniczek z łazienki i dywanik z sypialni, <laughs> to dlatego, że tutaj w biurze jest echo i troszeczkę tłumi to dźwięk. Także jak sobie nagrywam tutaj, to <laughs> przynoszę takie cuda i wtedy troszeczkę to echo jest zredukowane, także muszę to odnieść zaraz. Jeszcze tylko nagram przebitki. Tak, jeszcze mi tylko zostało nagrać przebitki i to tyle. No i być może się zaraz zmotywuję i nagram jeszcze jeden film, ale to zobaczę. Nie chcę się zmuszać, bo często jest tak, że jak się zmuszam, to potem jestem niezadowolona i tak też było właśnie ostatnio. <laughs> Także wolę jednak, żeby to było takie, wiecie, naturalne. No i wypadałoby zjeść jakiś obiad, bo jestem już trochę głodna, także zaraz sobie coś odgrzeję. No i tak, słuchajcie, pytacie się często, jak ja spędzam dzień. W większości tak to wygląda właśnie. Rano trening, śniadanie, potem się kąpię, maluję, ubieram, nagrywam coś. Staram się właśnie gdzieś tam mieć z Wami kontakt przez Instagram, czasami robię live'a, właśnie dzisiaj się na przykład zastanawiam, czy nie zrobić live'a. No a później siadam, jem obiad i zabieram się za montowanie tych filmów, także się nie nudzę. Oczywiście zdarzają się dni bez nagrywek, że nawet się nie maluję, ale staram się jednak, wiecie, nie dopuszczać do takiego <laughs> stanu za często, bo wtedy troszeczkę humor opada i taki poziom, wiecie, motywacji tak samo. Więc u mnie im więcej rzeczy do zrobienia, tym więcej zrobię i tym lepszy mam humor i jestem bardziej pozytywnie nastawiona. A jak miałam dwa takie dni, że nic nie nagrywałam i jakby nic nie robiłam względem YouTube'a, to momentalnie humor mi spadł, motywacji zero. <laughs> Także jednak im więcej człowiek robi, tym więcej ma motywacji i jakiegoś takiego zadowolenia. Także staram się cały czas działać. Dobra, ja nagrywam te przebitki i idę odgrzać sobie obiad, bo już burczy mi w brzuchu. <laughs> W ogóle przypomniałam sobie o moim przycisku od YouTube'a, który tutaj stoi. I on stoi i stoi i cały czas mam go gdzieś zawiesić i nie wiem gdzie. Myślałam, żeby właśnie tutaj gdzieś w biurze, ale nie jestem zdecydowana. A wiecie, szkoda, żeby on tak tutaj był schowany, bo go teraz z daleka to go nie widać. A jednak jest to taki miły <laughs> element mojej działalności YouTube'owej, że dostałam ten przycisk za 100 tysięcy. Teraz te przyciski się trochę różnią, ale mi się chyba ten bardziej podoba niż te nowe, no nie wiem.
Ale powiesiłabym go gdzieś sobie, tylko nie wiem gdzie. Może jak będę robiła zmiany w biurze, to znajdę jakieś miejsce tutaj na ten przycisk i będzie, wiecie, bardziej widoczny. Także dobra, do roboty, Alice! <laughs> A na obiad dzisiaj krem z pomidorów z grzankami, które sama robiłam. Także tak po domowemu. I oczywiście na to wszystko parmezan. Nie może być inaczej. Także ja się zabieram za jedzenie, a w tle Przyjaciele już tak dawno nie oglądałam. Zapomniałam w ogóle o tym. Także włączę sobie, bo kiedyś oglądałam non-stop, wiecie, leciało w tle, a jakoś po prostu, wiecie, odciągnęły mnie te hiszpańskie seriale, także ja się zabieram za jedzenie i za oglądanie. Jak to pysznie wygląda. Dobra, słuchajcie, jest zaraz 19:30. Stwierdziłam, że jednak nie nagrywam drugiego filmu, tylko zrobię live'a. Także zamiast nagrywać film, nagram live'a, a jutro nagram jeden albo dwa filmy jeszcze. Także film będzie nagrany, ale jutro, także robię sobie właśnie kawę. Dobra, może jakiś kubeczek bym wyjęła. <laughs> Robię sobie kawę i wbijam do Was na live'a. Telefon tutaj mi się jeszcze ładuje, bo jak zawsze zapomniałam doładować, ale jest prawie 40%, więc myślę, że wystarczy. I tak, mała kawka <laughs> na koniec dnia, ale jakoś tak stwierdziłam, że do live'a fajnie byłoby napić się kawy. No i tak, w sumie taki dzisiaj produktywny dzień. Cieszę się, że wstałam wcześniej, zrobiłam trening całkiem mocny. Powiem Wam, że myślałam, że będę cały dzień wypompowana z energii, ale mam tej energii właśnie jakoś dużo, także chyba taki trening mnie pozytywnie naładował. Także mam jeszcze chwilkę i zaraz zaczynamy live'a. Ale ładnie pachnie. Zrobiłam sobie waniliową. Dobra, jeszcze mleko. Troszkę mleka nie zaszkodzi. Idealnie. Hejka. Dobra, działa. <laughs> Alina jest super. Też tak uważam. <laughs> Nie wiem, czy Alinka ogląda, ale Alinka, jesteś super. Live, live i po live'ie właśnie się skończył. Jest 20:39. Także godzinka akurat. <laughs> Nie przedłużałam, bo zwykle jest tak, że wy mnie namawiacie, żebym została dłużej i przedłużała live'a. Ale no muszę Wam nagrywać tego vloga i go potem zmontować, żeby był na jutro na 9 rano. Także nie ma to tamto. Tak, także dzisiaj, co jeszcze dzisiaj muszę zrobić? No właśnie tego vloga. Chciałabym sobie zrobić taką mini pielęgnację twarzy, bo ostatnio tak robiłam z doskoku, wiecie, tutaj peeling, tu maseczka, Także dzisiaj bym chciała taką porządną pielęgnację zrobić przed snem. I chciałabym też dzisiaj nałożyć samoopalacz, bo zaczął mi się zmywać, nie wiem, chyba za delikatnie ostatnio nałożyłam i w niektórych miejscach się już tak trochę zmył. Także chyba dzisiaj też nałożę samoopalacz. No i co, jakiś relaks wieczorem z Netflixem. Uwiezione chyba będę oglądać, bo wczoraj nie oglądałam. Trochę tutaj w kuchni sprzątnę po <laughs> dzisiejszym gotowaniu, jakieś rzeczy do zmywarki pochowam. I słuchajcie, i tyle na dzisiaj. I tak było produktywnie. Powymyślałam filmy, nagrałam film, zrobiłam Wam live'a, tutaj vloga nagrywam, więc myślę, że całkiem, całkiem nieźle jest. Lubię takie dni, bardzo lubię, bo jestem wtedy tak pozytywnie naładowana. A teraz już się nie mogę doczekać porannego treningu. <laughs> Bo mam zamiar wstać jutro o 7:30, przed 8 jakoś najpóźniej. Więc myślę, że do 9 powinnam już skończyć trening. <laughs> Dajcie znać, jak wasz trening, jak zrobicie. I możecie mnie oznaczać też na Instagramie. Jak też Wam mówiłam dzisiaj na Insta, że jak coś kupujecie z mojego polecenia, czy tam, nie wiem, leginsy ze Strongpointa, czy cokolwiek innego, jakieś kosmetyki, to też możecie mnie oznaczać. Lubię oglądać i widzieć, że nie wiem, też coś kupujecie albo że coś polecacie, bo się Wam sprawdziło, a widziałyście to u mnie. No, także dobra, ja teraz się rozłączę, podładuję aparat, bo mi miga tutaj bateria i odezwę się do Was za jakiś czas. Hejka, ja już po pielęgnacji wieczornej, zaraz nakładam sobie jeszcze krem na twarz i idę spać, bo rano trzeba zrobić trening z Moniką, także czekam na nowe wyzwanie. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego vloga. Mam nadzieję, że Wam się podobał taki daily vlog, bo powiem Wam, że miło mi się dzisiaj nagrywało, także mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę, jeżeli też Wam się podobało. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, jeżeli chcecie być na bieżąco. Mam nadzieję, że już niedługo pojawi się nowy film. No i co? Ja się z Wami już żegnam na dzisiaj. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmie i do zobaczenia. Także buziaczki, miłego dnia albo <laughs> wieczoru, kiedy to oglądacie i do zobaczenia. Także pa!